No to cześć. Ogólnie znowu jestem chora, więc będę gadać jakoś tak przez nos, że tak to powiem. Ale mam kolejną paczkę do otworzenia. Jest to paczka od Vanilli, czyli od widza. Zobaczymy, co, co tym razem Vanilla wysłała. Mam nadzieję, że w tym momencie nie wysłała szpilek, które znowu zrobiły krzywdę kurierom. <laughs> Ale dobra, zaczynamy. Tutaj wydaje mi się, że jakoś tak. Ogólnie ta paczka już jest u mnie y, od wczoraj, ale wczoraj jeszcze gorzej się czułam niż dzisiaj, więc y, nie dałam rady jej otworzyć. O, tu są dwie paczki. Dobra. Ym, zacznijmy od małej chyba, co? Zacznijmy... Przecięłam coś. Zacznijmy od małej. I co w tej małej jest? W małej jest jakaś koperta. Dobra. Z racji, że już zrobiłam y, okienko, to, to no. Tylko ja sobie tutaj tak o. Jak już zrobiłam, no to okej. Dobra, co my tu mamy w ogóle? Aha. Co z tego, że zrobiłam sobie okienko, jak tutaj jest... Y, to jest ta koperta typowa wesołkowa, bąbelkowa w środku, więc trzeba jeszcze bąbelka otworzyć. I ja to wykorzystam, ja to sobie zakleję i wykorzystam, bo ja każdy karton i tak dalej poza streczem, ale takie rzeczy ja wykorzystuję, więc, więc spokojnie. Ja, ja zawsze ratuję te, te, te taśmy takie. Dobra, mamy. Ja sobie to wszystko wyciągnę. Hopsiu, hopsiu. Styropian, jej. Styropiany, no. W ogóle styropiany to ja sobie wrzucę z powrotem. O. I git. Mamy tutaj o, kopertę znowu. W ogóle mam nadzieję, że nie słyszycie psa w tle. On się drze cały czas. Od rana. Więc mam nadzieję, że on jako tako wam nie przeszkadza. Ale no, mam psa sąsiada, który po prostu się drze. Dobra. O, nie rozcięłam, patrzcie. Patrzcie, jak fajnie przeleciałam tutaj. <laughs> Dobra, zacznijmy chyba od listu. Mi się wydaje, że tutaj jest list.
Mm. Mm. Chyba wszystko. Mamy tutaj chyba śliniaczki. Czy jak to tam się nazywa? Chyba śliniaki. Do wędzideł. Yy, mamy tutaj też naklejeczki, które będą dla Was. <laughs> Jak zwykle. Ojej. Mam tutaj takie na naklejki, więc to sobie będzie tutaj. Zostawię, bo może coś jeszcze będzie, nie wiem. Tutaj wanila. Bardzo ładny konik w ogóle, z tym logo i tak dalej. Tutaj jak do niej dotrzeć. Chyba już wiadomo co i jak. Mamy tutaj tą tasiemkę taką na, na kantarki. Ja to używam na pobocze kantarków, w sensie na pobocze kantarków, na paski policzkowe. Taką tasiemkę. Tutaj trzymajcie kod, bo właśnie zapomniałam Wam powiedzieć, że to jest paczka ambasadorska. Więc trzymajcie koda. Będziecie mieć minus pięć procent taniej do końca roku. No. A, tu macie ogólnie cenę u niej wszystkich rzeczy. W ogóle ładne ma pismo. <laughs> Nie takie jak ja. Bo ja mam trochę gorsze pismo, szczerze mówiąc. Ja piszę jak lekarz, dosłownie. No i oczywiście cukierek. Dobra, mamy tutaj marchewki. Marchewki są trochę jak moje, tylko że ja w ostatnim czasie nie robię marcheweczek. Tylko ja w ostatnim czasie yy, robiłam ciastka. O, mamy tutaj te tasiemki, które mówiłam, że one są fajne do tego, do, do, do kantarków. Ja używam je właśnie do kantarków, nie do ogłowi, by naczółków. Bo do naczółków mam trochę inne, a te używam na przykład do kantarków, fajnie wyglądają na, na tym, na tym pasku policzkowym. Więc mamy kolejne te. Mamy kolejne charmsidła. O. Nowe charmsiki.
Tak wyglądają. No i ogólnie mamy marchewki. Które są fajnie zrobione. I widzę, że są one robione z mojego tutorialu, więc są identyczne jak moje marcheweczki. Wersja trochę mniejsza, ale fajne marchewki. Dobra, tutaj... O, jak fajnie ten. Yy, zestaw naturalny pastwiskowy. U, zawiązany na sznureczek. Fajny sznureczek w ogóle. Mamy tutaj uwiąz zawiązany w taki sposób. Ja nie umiem w ten sposób wiązać tych, więc, więc no. <laughs> Ale fajnie. Kordeo i halter z plecionym na, nachrapnikiem. Taki. Ja sobie wezmę konia. I tak ten zestaw wygląda na welbencie. W końcu pasuje coś na welbenta. Bo welbent jest sporym koniem, on jest większy niż A trzy. I tutaj kordeo również. Dobra, mamy kolejną tutaj jeszcze rzecz. O, kolejne. Dobra, nieważne. <laughs> Kolejny styropian miałam powiedzieć. Dobra, tu mamy kolejny zestaw. Więc mamy jeszcze jeden uwiąz. Też fajnie zakręcony. Z włóczki, z tego co wiem. Taki typowo świąteczny. I kolejny chyba halterek. Tylko ten ym, <clears throat> ma charmsa tutaj od razu. I tutaj jest na kółeczko. I ym, tak, tak ma być. Tak wygląda. Z plecionym nachrapnikiem. I wydaje mi się, że ten nachrapnik jest robiony tak samo jak ja chyba robię. Czyli też z mojego tutorialu. <laughs> No i tak wygląda kantarek. Yy, halterek. Yy, on jest na rozmiar A cztery. Nie chce mi się szetana wyciągać ani nadziei. Więc yy, tak wygląda. Dobra, idąc dalej, mamy też tą większą yy, paczkę. I w niej mamy, jeszcze nie do końca otworzyłam, trochę mocniej może. I jeszcze mocniej. Dobra. Nie mam aż tak mocnego, ostrego noża już. Ojej.
Dobra, mamy. I tutaj znajduje się znowu jakaś e, koperta. I mamy tutaj znowu tą e, nakantarki. Mamy rzepy. Jestem świeżo po Twoim odcinku, ale stwierdziłam, że dodam taką małą rzecz. Pozdrawiam. To nie jest już paczka ambasadorska. Okej. Jakaś mała rzecz. Wow. Czyli mamy minki znowu. Tak, to jest minki. Minki, bo jak ostatnio dostałam welur, to wiecie, wiecie, wolę sobie sprawdzić. Z weluru będą koniki za jakiś czas. Mamy tutaj całkiem spory kawałeczek materiału, więc pewnie będą małe koniki czy, czy coś, bo dużego się nie da, nie da zrobić z tego. Tutaj mamy fajny materiał i myślę, że on by był fajny na nauszniki. On jest taki panterka, no. Taka pantera śnieżna trochę. <laughs> I tutaj mamy... O, skóra. Czy ja mówiłam, że mam, że potrzebuję skóry? Mówiłam. Mamy jedną skórę, taką. O. Dość spory kawałek. E, tutaj mamy trochę mniejszy. Tutaj mamy znowu skórki. Bardzo dużo skórek, więc tutaj mamy jeszcze to. To teraz mam, nie muszę narzekać na braki, bo mam. <laughs> Bo mam, czekajcie, tu jest ta z białym na zewnątrz, to jest czarny i czarny. Ta jest fajna, bo widzę, widzę co rysuję, w sensie jak odrysuję materiał na, na ten, na... Boże, jak to nazwać? Na naczółki, to widzę. Tutaj jest jeszcze jedna, o, brązowa. I też na białym, bardzo na plusik. I to jest też brązowiutka fajna i dość spora, sporych rozmiarów skórka. Więc bardzo dziękuję ogólnie za skórkę i za materiały, za paczkę. E, no, moje koniki też będą mieć w końcu y, kolejne charmsiki do, do kolekcji, więc zapraszam do Vanilli. I oczywiście uwiązy i akcesoria. Oj, biedny Velbent, uderzyłam cię. Więc zapraszam do Vanilli. I tutaj macie też kodzik rabatowy.